Co zaprezentuje w krótkim media treningu. Parę zaczepnych ciosów. Kolanko na dobitkę. Widać, że dzisiaj raczej na spokojnie, prawdziwe grzmoty przygotowuje jutro na klatkę. Jak na gościa o tak dużym wzroście, dobrze się porusza. Seryjka kopnięć. Naprawdę bardzo jadowite. No, nie chciałbym być po drugiej stronie jako odbiorca tych kopnięć. Bardzo dobrze, wielkie brawa dla Tarzana i na pewno ma potężną siłę. Czy będzie potrafił przekuć ją w potężne ciosy? Nisko na nogach. Bardzo ciekawa technika. O, i obalenie. I bardzo ładnie. Poszedł po nogi i ponownie jego kontrola. No tutaj położył go. <laughs> Nie chciał krzywdy zrobić. Dobra praca w parterze. Przechodzenie z pozycji do pozycji. Dziękujemy. Konrad Karwat.
Rewelacyjny przewrót w przód, lepszy niż moje przewroty w tył. Kto ma wiedzieć, ten wie. Bardzo mocne kopnięcia, bardzo mocne. O, chciałoby się powiedzieć, że lata jak motyl, żądli jak pszczoła, klasycznie. Bardzo nietuzinkowa pozycja rąk. Seria prostych. Dobrze, chodź do nas, dredziasty. Wielkie brawa, dredziasty! Oj tak, od razu widać, że Locals ma swoich fanów. Bardzo mocne ciosy. Stoję obok, naprawdę to czuć. Te ciosy wcale nie tracą na sile. Wygląda to bardzo okazale. Ciekawe, co w tym momencie Kuba ma w głowie. W kogo mierzy te ciosy? Szybko i sprawnie. Widać, że Kuba ciężko przepracował swój okres przygotowawczy.
Piękne zejście do parteru. No i powstrzymamy go, zanim coś zrobi krzywdę. Tutaj trzeba by zapytać trenera Zbigniewa Raubo, czy jest dobrze, ale myślę, że byłby zadowolony. Bardzo ładnie. No i zobaczymy, co teraz pokaże. Trzyma się stabilnie na nogach. I nie tylko punche, ale i kolana. O proszę, to coś nowego. Chodź do nas, Edziu. Chodź do nas, Edziu. Czy coś jeszcze? <laughs> No tak. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Potężny przytulas 2. Golden Boy! A, ma parę w łapie, ma parę w łapie. Aż mnie zabolało. Nie tak jak Denis Załęcki, ale jest mocno. Tak, proszę bardzo. Nie, teraz media trening. Ważenie później. Teraz media trening. <laughs> To są dwie osobne imprezy. <laughs> Czuux nie ogarnął. No, to jest debiut, na który bardzo wiele osób czekało. Już podczas gali High League 1 ludzie myśleli, że czuux będzie walczył. Ten czas nadejdzie jutro. Zobaczymy, co pokaże. Na razie widzimy szybkość, którą nadrabia pewne braki techniczne.
Widzimy duże skupienie na jego twarzy. No, to jest bardzo ważne. W tej walce nie jest faworytem. Ale kursy nie walczą. Łopa! Aż poza matę! <laughs> Elegancko. Tyle? Dobrze, chodź do mnie, czuux. O, <laughs> nawet to kopnięcie, które nie weszło, jest bardzo mocne. Mam ochotę zejść z tej sceny, panowie i panie. No siła jest naprawdę gargantuiczna. Dobrze, że zmienili stronę. Byłem za blisko akcji. Te ciosy wyprowadzane całymi seriami z bardzo dużą agresją. No i wiadomo, że kiedy przeciwnika się nie lubi, ta agresja jest jeszcze większa. Pytanie, czy Denisowi to pomoże, czy raczej przeszkodzi. I widzimy też tutaj te low kicki, które mogą być w jego wykonaniu potężne. Muzyka na pewno mu odpowiada. <laughs> Stały bywalec klubów, zarówno klubów sportów walki, jak i tych drugich klubów. To jest ta pewność siebie wynikająca z doświadczenia. Te ciosy bardzo szybkie. To na pewno musi być jego główna broń, ta szybkość. Tam będzie duża dysproporcja wagi, więc dynamika to może być jego broń. Ach, te kocie ruchy, te gesty rękami. Alan, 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 chodź. Aaaa!
Big Jack udowodnił swoją klasę podczas pierwszej gali High League, kiedy rozmontował Carlito w bardzo ładnym stylu. Nie był tam faworytem, a jednak wygrał. Teraz jednak wyzwanie wydaje się o wiele większe. Zawodnik, który będzie z nim walczył, też doświadczony, też już z historią w klatce. Uderzenia bardzo mocne, kąśliwe. <laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj <laughs> już zobaczymy, co pokaże najmniejszy z największych członków ekipy. Przypomnijmy też rys historyczny. Wiele osób nie wiedziało, czy kiedykolwiek do tej walki dojdzie. To się jutro dzieje. To jest przekraczanie kolejnych barier, granic. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Wszyscy spodziewają się naprawdę fenomenalnej walki i na pewno Mini Mike będzie chciał tę walkę dać. W końcu jest u siebie. A jeśli chcecie zobaczyć tę walkę i 7 innych doskonałych zestawień, oczywiście pay-per-view. Wiecie, gdzie go szukać. highlife.tv. Widzieliśmy sparingi Mini Mike'a między innymi z Carlito. No i tam naprawdę wydawało się, że dominował. Dominował chyba bardziej niż Big Jack, ale z drugiej strony minęło od tego czasu sporo czasu, więc wszystko okaże się jutro w klatce. Dobrze, Mini Mike, chodź do nas, chodź do nas, chodź do nas. I ponownie potężna reakcja od publiczności. Mocne ciosy. Warto przypomnieć o sportowej przeszłości Zonego. Atletyczna budowa, no i na pewno też to sportowe zacięcie. To jest coś, co może dać mu przewagę jutro. Zazwyczaj uśmiechnięty, z takim często cynicznym, ironicznym uśmieszkiem, teraz w pełni skupiony. To jest Zony, którego jeszcze chyba nie widzieliście. Tak!
Widzieliśmy potężną przemianę. Bodajże dziś lub wczoraj poleciał post na Instagrama, gdzie widzieliśmy, jak długą drogę przeszedł dis. Pytanie, jaki będzie finał tej drogi? Już jutro. High League 2. Ogarniajcie pay-per-view. Bardzo ciekawe zestawienie dwóch streamerów. No i pytanie, który z nich jutro będzie mógł się cieszyć zwycięstwem w klatce? Chodź do nas, dis, chodź, chodź. I oczywiście trener Szyszka, który przygotowuje Agatę do tej bardzo ważnej walki. I widzimy te kopnięcia. Mówiliśmy o tych kopnięciach. To może być bardzo groźna broń. Na rundkach padło pytanie, czy te treningi to były ustawki pod kamerę, czy jednak the real deal. Widzimy, że jednak nic tam udawane nie było. Mocne ciosy. Panie i panowie, faga wręcz. O, wow. Dobre kolano. Bardzo duży progres w tym, jak Lexy porusza się tutaj na macie. Jeżeli zobaczymy to jutro w klatce, naprawdę będzie co oglądać. Chodź, Lexy, chodź. I oczywiście legendarny trener Zbigniew Raubo.
Napisał mu, która jest prawa, która jest lewa. Najlepiej. To jest dobry trener. Pomoże w każdej życiowej sytuacji.
Wczoraj wiedział, nie wiem jak dzisiaj.
Panie i panowie, wielkie brawa! Zbigniew Raubo, legenda! A tymczasem, no teraz już nie będzie miał najmniejszych wątpliwości, która jest prawa, która jest lewa. Zobaczmy, jak to potoczy się dalej. No i ewentualnie, którą ręką będzie próbował znokautować Paszę. No tutaj też trzeba zwrócić uwagę na to, w jak fenomenalnej formie jest trener Raubo. Porusza się rewelacyjnie i myślę, że niejednemu młodzikowi mógłby sprawić ogromne problemy. O! No to ładnie, ładnie. <laughs> Dobrze, dziękujemy serdecznie. Chodź do nas, owca. Wielkie brawa, panie i panowie, wielkie brawa. Jest Papito na media treningu! Człowiek, którego iście nie da się nie lubić. Wszystko, za co się bierze, bierze się za to z pełnym zaangażowaniem. Człowiek rodzinny, kocha psy, lubi długie spacery po plaży. No, zobaczymy, jak poradzi sobie jutro w klatce High League. Bardzo wyczekiwany debiut. O!